Nie jesteś sam.
Nie jesteś sama. Bądź z nami!
Przechodzimy z przestrzeni słowa do przestrzeni obrazu. Dlatego właśnie bardzo warto jest inwestować w naukę grafiki komputerowej.
No to cechy użyte w reklamie to... Dalej nie zapamiętam tego!
Ta wiedza przyda Ci się na całe życie.
To prawda, uczymy się o reklamie i promocji, zaczynając od siebie.
Trochę przesadziłaś. Poznajemy wiele technik prezentacji.
Nie obce nam są tajniki mowy ciała.
Badania faktów to część elementów dziennikarstwa,
którymi zajmujemy się w szkole.
Czy w naszym wieku myślał Pan o tym, że zostanie Pan starostą powiatu?
Takie myśli czy też plany często tworzą się poprzez realizację innych planów.
Duchowość dziewczyny zaczyna się od dbania o urodę. Uczymy się w tej szkole podstaw makijażu.
Oczy to zwierciadło duszy, dlatego tak ważne jest podkreślenie ich urody i wydobycie piękna.
Szkoła poprzez prowadzone kursy przygotowuje nas do różnych zawodów, np. baristy.
Oddaj tą kanapkę!
Ten automat zaspokoi wszystkie Twoje potrzeby. Szkoła nie ma barier.
Dla potrzebujących jest wyposażona w windę.
Okazja do pokazania swojego prawdziwego ja znajduje się tutaj na tej hali.
Sport nigdy nie kłamie.
Jesteś artystyczną duszą?
Scena nie jest ci obca?
Pewnikiem rozwiniesz tu swoje talenty.
Trzeba to wykorzystać i zrobić coś fajnego.
Świetny pretekst do tego, żeby chociażby przełamać coś w samym sobie.
Śmiejesz się. Lecz coś tkwi poza tym. Patrzysz w niebo, na rzeźby obłoków. Przecież ja jestem niebem i światem.
Ogromne znaczenie ma tutaj nasz wkład w tę pracę.
By stanąć na scenie, przełamać tą swoją strefę komfortu i stać się bardziej pewnym siebie.
Ja nie jestem top modelem, ty nie jesteś Miss of World. Może będzie dla nas lepiej, gdy spotkamy się za rok.
Ja ci mówię, wiele stracisz, jak tej szkoły nie odwiedzisz.